Nasz klient miał budżet na pewne salonowe auto. Wybrał więc oferty z oficjalnej sieci B M W w Niemczech. Sprawdziliśmy pierwsze – dramat. Drugie – jeszcze gorzej. Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy w Neubrandenburg. Na zlecenie pana Krzysztofa odbieramy dzisiaj to oto piękne cudeńko B M W pięćset dwadzieścia w dieslu. B M W pięćset dwadzieścia D X-Drive, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Liczba właścicieli dwóch. Najpierw wypożyczalnia Sixt, a później osoba prywatna, co miało znaczenie dla całej transakcji. Bezwypadkowe, nielakierowane. Przebieg osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset dwadzieścia osiem. Cena trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Strasznie kleszczy dzisiaj, minus dziesięć, minus jedenaście, ale pokażę wam auto, póki kamera nie zamarznie i ręka nie odpadnie. Tu z tyłu położyli koło letnie. No i macie okazję obejrzeć też auto zaraz po wyjeździe z salonu, póki mróz nie zniszczył tego pięknego widoku. Śnieg, błoto, bo po drodze jest ciężko. Zimówki. Chyba z tego roku nawet nówki założyli. O ile się nie mylę. Jak na złość nie mogę znaleźć, to jest rocznika, ale, ale wyglądają solidnie. Nie pierwsze odpalenie, bo pierwsze było w salonie, ale od strzała. Tak jak za pierwszym razem. Oczywiście auto kupowane w salonie B M W, żeby nie było. I żeby nie było, że nie ma silnika. To nie było auto pierwszego wyboru pana Krzysztofa. Byliśmy w dwóch innych lokalizacjach. Niestety tamte samochody nie spełniały oczekiwań pana Krzysztofa i wróciliśmy do... To była jedna chyba z pierwszych ofert w ogóle, które pan Krzysztof brał pod uwagę, ale coś tam mu nie pasowało. Wolał zobaczyć inne, tamte inne nie spełniły oczekiwań. Niestety okazały się, krótko mówiąc, trefne. No i wróciliśmy do prawie propozycji numer jeden.
Dla tych detektywów, co tylko przewijają, bo socjalizowali się na szybkiej dopaminie z rolek, od razu wyjaśniam, że szary egzemplarz B M W z czołówki filmu nie był tym, który ostatecznie klient kupił. On był przez nas sprawdzany dokładnie pierwszego grudnia, czyli już ponad dwa miesiące temu. Wtedy jeszcze kosztował prawie równe czterdzieści sześć tysięcy euro. Można było to B M W kupić w ramach tak zwanego nabycia wewnątrzwspólnotowego, ale na tym kończyła się jego atrakcyjność, mimo całkiem niewysokiego przebiegu, nie przekraczającego czterdzieści tysięcy kilometrów. A ściślej rzecz biorąc, B M W miało dokładnie trzydzieści siedem tysięcy i dziewiętnaście kilometrów w dniu weryfikacji, a podane w ogłoszeniu trzydzieści dziewięć tysięcy i dziewięćset kilometrów było tylko orientacyjne, jak stwierdził sprzedawca, i mogło ulec zwiększeniu, o czym za chwilę. Ciekawostka, bo ta piątka nadal jest w ofercie, a ogłoszenie o sprzedaży jest aktualne, więc gdyby ktoś był zainteresowany, oto garść informacji. Auto jest z niemieckiego rynku i też miało dwóch właścicieli. Pierwszym była centrala B M W, a kolejnym jest salon B M W z Roth, który dziś to auto sprzedaje. Jest ono wypożyczane klientom serwisu jako zastępcze na czas naprawy. Stąd ten rosnący przebieg. Podczas naszej weryfikacji było kompletnie nieprzygotowane do sprzedaży. Już samo umówienie się na oględziny graniczyło z cudem, bo termin ustalaliśmy i przekładany był przez sprzedawcę chyba dwu czy trzykrotnie z uwagi na to, że auto stale było użyczane klientom salonu. Karoseria pokryta była solą i błotem, ale najgorzej i tak było w środku. Nieusuwalny i stary brud, zarysowania na plastikach w całej kabinie, a kurz aż się wzbijał po dotknięciu tapicerki. Dodajmy do tego zapocenie olejowe w komorze silnika, lakierowanie tylnego nadkola oraz lewych drzwi z tyłu, a także hamulce do wymiany, opony do wyrzucenia, brak możliwości negocjacji ceny i, uwaga, zapach wilgoci w środku. Oto mamy pełny obraz sytuacji. Ale co się dziwić, salon B M W to też biznes. Często sami ujeżdżają auta do nieprzytomności lub biorą w rozliczeniu od swoich klientów, pobieżnie je odświeżają lub nawet nie, jak w tym przypadku, i wystawiają z wysoką marżą, licząc na to, że renoma marki uśpi czujność klienta. Zatem oczy zawsze dookoła głowy. W tak zwanym międzyczasie sprawdzaliśmy jeszcze drugie auto, ale wynik weryfikacji był podobny do tego pierwszego, więc nie ma właściwie sensu tego powtarzać. Wróciliśmy zatem do Neubrandenburg, które było chyba nawet pierwszym wyborem naszego klienta, ale po wstępnym kontakcie z tym salonem zostało skreślone głównie z uwagi na brak możliwości zakupu auta bez niemieckiego podatku V A T. Klient chciał pierwotnie przeprowadzić tak zwane nabycie wewnątrzwspólnotowe, czyli chciał kupić pojazd w kwocie netto i zapłacić V A T w Polsce, dopiero po sprowadzeniu. Okazało się to być jednak niemożliwe, gdyż drugim właścicielem pojazdu była osoba prywatna, a więc V A T został już rozliczony, a salon mógł zaproponować jedynie odpowiednik polskiej faktury V A T marża jako dokument sprzedaży.
Po przemyśleniu sprawy i po kolejnej, trzeciej już naszej weryfikacji, klient powiedział: kupuję. V A T przestał być przeszkodą wobec doskonałego stanu wizualno-technicznego, dwóch lat gwarancji, niższej ceny około pięć tysięcy euro, świeższego rocznika, bo dwa dwadzieścia trzy zamiast dwadzieścia dwa. Nie było się nad czym zastanawiać, mimo większego przebiegu i użytkowania w wypożyczalni Sixt, o czym też będziemy z Wami chcieli już wkrótce porozmawiać. Do zobaczenia w następnej projekcji.
Witam, dzień drugi i kończy się przygoda z B M W do pana Krzysztofa. Za chwilę się spotykamy, dwunasta trzydzieści. Pan Krzysztof właśnie chyba wjeżdża na dworzec P K P w Zielonej Górze. Pan Krzysztof jedzie z dalekiego Lublina, a tu jeszcze długa trasa powrotna.
No, pan Krzysztof właśnie dociera. Jak widzicie, pogoda się zmieniła diametralnie. Świeci piękne słońce, ale dalej mroźno. Minus sześć. No za chwilę, jak, za chwilę chwila prawdy, bo pan Krzysztof pierwszy raz zobaczy auto na żywo. Ale na pewno się spodoba.